Siema, siema widzu, jestem pojedzony, jest niedziela, w sensie u was jest niedziela, u mnie to jest w sumie wtorek, ale mam dobry mood i coś tam, coś tam, coś tam i czuję, że będę się śmiał z bardzo głupich rzeczy, oczywiście nie z Minimajka, bo tego na tym kanale nie robimy, mam nadzieję, Gumiś. Zostaw lajka, widzowie, jak chcecie więcej TikToków, zostaw suba, jeżeli chcecie, żebym dogonił Freeza, no i oglądamy.
Przejaśnienie. No tak naprawdę ta pogoda no, robi
Ja to widziałem, podobno jej ktoś daje wyzwania na TikToku, tak, widzę, ona to zrobiła jako challenge z TikToka i ona za każdym razem robi jakiś challenge na tej pogodynce, no jeszcze nie widziałem, żeby jakaś pogodynka chciała się wybić na TikToku, poświęcając swoją pracę, no ale ciekawe.
przejaśnienie. No tak naprawdę ta pogoda no, robi nam jakieś dziwne akcje. Ile mamy stopni teraz? 17.
<laughs> Andrew Tate.
Tout le dans la ville, vide, tout le dans la ville, vide, tout le dans la ville, vide.
Ja zawsze jak widzę jakiegoś takiego chudszego w czarnej koszulce, łysego, to też myślę, że to Andrew Tate. No ale cóż, Banoga wali go na TikToku, na Facebooku, nie może reklamować swojej piramidy finansowej, no to jeździ autobusem, no.
Po prostu ja tam idę zawalczyć. Potem te cycki zrobię.
Co? <laughs> Nie, no nie mogę, ona idzie walczyć na tym prime, poniża się, bo se cycki chce zrobić?
Po walce zobaczycie, takie cycory będę fajne miała.
<laughs> Przynajmniej jest szczera chyba? Niby racja z jednej strony, ale z drugiej w sumie spoko były te koncerty i musieli mieć jakby coś pomiędzy, żeby zmieniać te klatki na jakieś rzymskie, na jakieś bokserskie i w ogóle, bo oni trzy różne klatki używali podczas jednej gali, więc to bardzo dużo i żeby to rozłożyć i w ogóle wszystko, no to długo zajmuje, nie? A według mnie o wiele lepiej takie koncerty sobie posłuchać lub żeby leciały w tle, niż żeby słuchać DJ Palaside'a i jego wywiady, bo to jest okropne. Ale tak wydaje mi się, że sprogresowali, bo nie ma właśnie tych wywiadów DJ Palaside'a pomiędzy. Oni kiedyś nie zmieniali żadnych tutaj, prawda, tych, jak to się nazywa, nie zmieniali ringów ani oktagonu. Był cały czas jeden oktagon, a i tak były przerwy, takie jak teraz, pomiędzy każdym, więc trzeba doceniać to, co się ma. Ale tak samo tutaj widzę Windows, aktywuj system Windows. No. Białas, kiedy do pokoju wchodzi... O nie, nie, nie. Każdy sobie interpretuje jak chce. Po prostu Ed Sheeran tańcząc pod Britney. Ja to widziałem, ale to jest prawdziwe w ogóle? Serio w jakimś klubie był ten Ed Sheeran? Cała pali w 2018 roku. 5,12, okej, dobra. A czemu w Warszawie nie jest najdrożej? Tylko najdrożej jest na Podlasiu w sumie i na Dolnym Śląsku. I tutaj, gdzie kamerzysta robił swoje filmy.
Wersów chyba najczęściej oglądam.
Serio?
A potem Friza, tylko że Friz mało odcinków wrzuca, więc...
Może dlatego lubisz tak Wersow, bo macie takiego samego psa, w sensie tej samej rasy.
Co? O co chodzi? Nie rozumiem tego. Mają takiego samego psa? Oglądam Wersow dlatego, że macie takiego samego psa? Co?
A jakbyś mogła wymienić trzy mocne cechy Agaty, byłabyś w stanie? Nie.
<laughs> A czekajcie, to jest w miarę nowe? Ty, to jest chyba nowe, no bo to jest taka Lexy wersja nie McDonald. A odkąd ona nie jest wersją nie McDonald, to się zadaje z fagatą.
Nie wiem, tyle TikToków jest różnych, że kogoś tam Lasuczita wywaliła z tych kampów, że mam tyle pytań. Po pierwsze, czy serio aż tyle ludzi tam pojechało na te kampy? A po drugie, czy serio aż tyle wywala? Bo wątpię.
Największy
Chłop wygląda jak polski crusher bez kitu. A nie, jednak może i nie. Nie, nie, jednak nie wygląda jak crusher.
Gdzie jest Rewo? YouTuber od ponad miesiąca nie
A ja wiem, gdzie jest. Dowiedziałem się. Haha.
daje znaku życia.
I nie, nic z nim nie jest. Po prostu jest uzależniony bardzo od czegoś. No, tyle wam mogę zdradzić. I ja nawet nie troluję teraz. Serio, jest od czegoś uzależniony.
O ile twórcy zdarzały się kilkutygodniowe przerwy w wypuszczaniu kontentu, o tyle zawsze pozostawał aktywny, chociażby na Twitterze. Po sieci
No ale to mi się Gimper podoba, nie? Jakby, wiesz, te shortsy, czyli TikToki, dajesz na TikToka, a nie kuźwa na YouTube'a.
Ona jest 10 na 10, ale nie lubi chleba z keczupem.
Co kuźwa? <coughs> I co, że on to zje? Nie, on tego nie zjadł. To jest marnowanie jedzenia. Zaczynasz żałować, że poznałeś swojego brata i chłopaka ze sobą. Kurde, Gimper, jaka rozpięta koszula. Czy to jest remix ekipa do 3 piwa? 3 piwa, o. Co to kurde ma być? Nie, no nie mogę, no.
Co to było?
Kiedy pani w przedszkolu próbuje rozwiązać konflikt.
Mateusz, nie można rzucać mikrofonem, to było mega.
<laughs> Boxdel słychać było, że tylko powiedział, no nie można rzucać mikrofonami tak, żeby nie było, że on do tego zachęca. Ale każdy dobrze wie, że on tam szczęśliwy, o, rzucił mikrofonem, ale dymy, pay-per-view się sprzeda. Nie, nie rób tego, młody! Nie! A. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Ej, dawajcie wszyscy 31 sierpnia o 23:59 spuszczamy wodę w kiblu, żeby było tsunami i zalało szkoły. <laughs> To jest jak teoria, że na morzu nie można zrobić dziecka, bo jakieś tam inne fale są coś tam, albo pod wodą też nie można. Ej, ale to serio by tak... W sumie co by się stało, jeżeli każdy by spuścił wodę w tym samym momencie? Ej, to jest dobra... Ja się śmiałem, ale to nie jest taka głupia rozkmina.
Zgadza się. Ukradłem.
<laughs>
Ale tylko frajer by nie skorzystał.
Kurde, jakiś youtuber, który ma z Diablo na przykład za darmo, a nie chce reklamować, powinien tak zrobić. Przecież to idealnie pasuje. Piękne.
Ej, laska, ale nie zabieraj mi roboty.
Ale ktoś ci za chwilę może zabrać ten, paręset złotych za to, że przechodzi w słuchawkach na przejściu. Chyba nie można, nie? To kurde ustawił render distance na 2 chunki. <laughs>
To kurwa ustawił render distance na dwa chunki.
Oj, zawsze jak był początek, nie wiem, na przykład mc.shkf.net, to zawsze było tak, że był taki malutki render distance.
Albo High League? Zależy, kto da więcej. Bo
Albo Prime ma, bo się zbłaźni, żeby se cycki zrobić.
są mnie chłopcy Malika Montany.
<laughs> Ale nie wiem, kto się bardziej zbłaźnił. Prime ma tym, jakich mają zawodników, jaki main event. Że to jest sobie taka jedna wielka... Ej, to jest bez kitu, jedna wielka parodia freak fightowa. Bo taki main event, tacy zawodnicy jeszcze w Radomiu to organizują. To jest 3 w jednym.
Okej, to będzie naprawdę popierdolony drop.
Okej, okej. Oho.
You ready?
Yo, yo. Okej, zabawne.
Top 3 osoby, które pogodziły się na gali Fame MMA.
Murański będzie na stówę.
Numer 1 Murański i Tańcula.
Wiedziałem! O, pogodzili się, słodko. <laughs> Nie no, ale to bardziej jak wiedźma. No, Jezus, idę dalej.
He's fine. He's fine. You know, he looks dead. I know.
Chłopco spadł z wieżowca i go nagrywają.
Która część ciała powiększa się dziesięciokrotnie?
Która część ciała powiększa się dziesięciokrotnie? Jaka część ciała się powiększa dziesięciokrotnie? Zgaduję, że włosy. Włosy na pewno, no.
Kiedy? <laughs> Oczywiste będzie, że nawiążemy teraz do penisa. Początek to jak wskakujesz do super zimnej, lodowatej wody i wtedy on się tworzy w Wormsa. Takiego Jabba the Hutt, taki wessany. Taki wessany. A później nagle teleportuje cię na Saharę, super gorąco, więc on tam łapie luz i wtedy wchodzi Paramaxil.
Łapie luz.
I wtedy 10 razy większy.
I wtedy jest 10 na 10.
To wrażenie.
Nie wiem. Pani Janinę... Co to jest w ogóle ta pani Janina? Wytłumaczycie mi, bo ja widziałem, że ona tam chyba była właśnie gdzieś tam w backstage'u.
Janina, jestem starszą panią i chciałabym tylko wam powiedzieć, rób mi to, k***o.
A to nie jest fake starsza pani?
Była, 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 była moim ideałem! Człowieku, to jest p***ale! Bawimy się tutaj z całym festiwalem, mamy! Ale się rozkręcam! Yo, ten freestyle mnie napędza! Jakby właśnie włączył nitro, rozkmina! Ale walczę lepiej niż nitrozyniak!
Wow. A w sumie mówienie, że się walczy lepiej niż nitrozyniak, to w sumie jest mówienie, nie wiem. Wow, nie wiem, jak jest dzień, to jest jasno, zazwyczaj. Wow, niemożliwe. <laughs> Myślę, że każdy by tak mógł powiedzieć. Koło fortuny decydują mojej orient...
Siemanko, Koło Fortuny dołączę do Team X. Jeżeli będzie kolor żółty, to jestem heteroseksualny. Mówiłem, że jestem.
No i o to chodzi, że jest zabawny, ale czuję, że to mi się nudzi.
Ale jest zajebisty.
O, to widziałem.
Jakaś szmatka jeszcze.
<laughs>
To się przyda, nie? Bo nie zawsze płatki fagate są pod ręką.
No i to było śmieszne, naprawdę, Czaro, zaplusowałeś na początku tego twojego dnia z High League'iem. Po co to tak zniszczyłeś później?
Albo High League? Zależy, kto da więcej.
<laughs> Ewidentnie Prime ma dało więcej, no ale to jest zabawne, nie, dalej nie rozumiem, czemu ona jest main eventem, kto to wymyślił. Ewidentnie ktoś, kto tam tym wszystkim zarządza, jak już mówiłem, to jest jedna wielka parodia.
Myślę, że jest to jakiś Mercedes AMG.
Ej, to jest GT43S chyba, nie? To jest to auto. Czemu tu ma dwa wydechy, a tu ma jedno? Czekaj, ale to już było, ty, ja zrobiłem chyba ten sam żart dwa razy. To ale nieważne. Gumiś, dobre nawet TikToki, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Tak bym powiedział, że średniawa duża. Ja się z wami żegnam, widzowie, zostawcie lajka dla Gumisia, dla zachęty, żeby lepsze TikToki wrzucał. Na razie go nie zwalniam, zostawimy go póki co, bo ktoś musi montować niektóre odcinki. No i tyle, widzowie, na razie, miłego dnia i do jutra. Zostawcie suba, wyciule.